piętnastego czerwca w Chorzowie w ramach Europejskiego Dnia Sąsiada Zarząd Wspólnoty Mieszkaniowej Niedźwiedziniec zorganizował festyn.
Współpracujemy ze sobą, jak i z Radą Miasta, także mamy nadzieję, że będzie to dobra współpraca, która przyniesie jakieś owoce w przyszłości.
Bardzo dobrze, ja polecam, naprawdę. Jakby było jakieś wolne mieszkanie, to proszę kupować, bo warto, naprawdę. Ja mogę powiedzieć coś o mojej klatce. Jest nas dwanaście rodzin, jest super.
Podczas imprezy mieszkańcy mogli wziąć udział w konkursach i zabawach oraz oddać się wspólnemu biesiadowaniu.
Żyjemy tutaj najlepiej, jak tylko możemy ze sobą. Także chcemy tutaj jak najbardziej się zintegrować. Mamy na celu tutaj zorganizować sobie osiedle, które będzie wizytówką Chorzowa przede wszystkim i które, mam nadzieję, będzie dla każdego mieszkańca Chorzowa y, służyć. To jest najważniejszy cel.